Zobacz, ile tu ludzi, bo to już jest te, o. Bo tu też jeszcze masz chyba te prywatne, bo zobacz, są wszystkie takie same te parasole.
Nie, to jest, to jest wszystko z Latira.
Ale tam jak jest po tamtej stronie gęsto, bo tam już chyba każdy się, każdy może przyjść i się położyć bez płacenia. O. Ani toaleta, ani nic, i wszystko leje w tą, w tą wodę.
No toalety akurat tu na pewno są.